Cześć! W tym filmie chciałabym Wam powiedzieć o trudnym doświadczeniu, które dotknęło mnie, które prędzej czy później pewnie dotknie wiele osób, ale przyznaję, że jest bolesne, jest trudne, jest czasem nie do opisania. Na początku tego roku straciłam mojego tatę po długiej chorobie i to jest doświadczenie, które wywołuje wiele emocji, czasem skrajnych. Dlaczego tutaj chcę Wam o tym coś o tym powiedzieć? Bo gdy straciłam dziecko, gdy razem z mężem straciliśmy nasze pierwsze dziecko, to szukałam wsparcia. Też na YouTubie. Oglądałam różne podcasty, oglądałam różne wypowiedzi różnych osób, jak sobie teraz z tym poradzić. I mam nadzieję, że ten film być może doda Wam trochę nadziei, być może pokaże, że to, co teraz czujesz, to jest normalne, że masz prawo tęsknić, że masz prawo um, mieć takie ludzkie odruchy, żeby zadzwonić do tej bliskiej osoby. Z moim tatą miałam bardzo silną więź. Byliśmy ze sobą na bieżąco, często się widywaliśmy. I wiecie co? Um, tak jak te początkowe momenty są trudne, jest żałoba i e, ta żałoba na początku naprawdę może mocno boleć, tak z czasem przychodzi taki pokój, który łagodzi to. Nic nie zastąpi drugiego człowieka, ale trzeba próbować żyć tu i teraz, pamiętając o przeszłości, wspominając, e, pielęgnując też tą pamięć e, pamięci naszych dzieci. My rozmawiamy o dziadku, my mamy takie dosyć duże zdjęcie portretowe w naszym domu, w naszej galerii rodzinnej i widać, że dzieci to doceniają, że widzą taki kontakt z tym zdjęciem, z tą osobą i, i bynajmniej mnie to pomaga. Są osoby, które nie są w stanie oglądać zdjęć, nie są w stanie obejrzeć jakiegoś filmu. Natomiast mnie osobiście, być może to Tobie też pomoże, to pomaga. To jest taki czas, w którym mm, warto zastanowić się, na co masz wpływ.
My uznaliśmy, że mamy wpływ na to, co możemy zrobić, jeżeli chodzi o jego duszę. Zamówiliśmy msze gregoriańskie. Msze gregoriańskie to jest trzydzieści mszy świętych, które się odbywają dzień po dniu za duszę danej osoby. Hmm, czyli to jest taki dar, który komuś naprawdę realnie może pomóc. My jesteśmy osobami wierzącymi, katolikami i dzielę się tym, ponieważ może jesteś w takim momencie, w którym czujesz, że nic nie możesz, a jesteś wierzący i, i co teraz? I jakby chcę powiedzieć, że myślę, że to jest jedno z rozwiązań, które może dać pokój Tobie, ale też jest niesamowitym darem dla osoby, której już nie ma. Są trudne momenty, jak odwiedzanie grobu tak bliskiej osoby, gdzie to wzruszenie jest na pewno większe, gdzie mnóstwo wspomnień napływa Ci do głowy. Bo jeśli jesteś z kimś wiele, wiele lat, tak na co dzień, tak realnie, tak często, no to ciężko jest się tak pożegnać tu i teraz. I ten proces trwa. I właśnie tutaj chcę powiedzieć, że to jest normalne. U każdego trwa to inaczej. Każdy to przeżywa inaczej. Mamy różne okoliczności życia, różne codzienne obowiązki. Na pewno takim ratunkiem są małe dzieci, które jeśli są w domu, które obecnie być może masz na co dzień, wymagają na tyle uwagi, atencji i opieki, że ta codzienność jest czymś wypełniona. Zupełnie inaczej przeżywałam stratę naszej córki osiem lat temu, ponieważ tak, chodziłam do pracy, tak, nie rzuciłam wszystkiego i nie zamknęłam się w, w rozpaczy na pół roku czy rok, ale nadal miałam więcej momentów takiej pustki, takiej ciszy, e, takiego właśnie spędzania czasu takiego innego, dziwnego. A teraz się na tyle dużo dzieje, kiedy ja pracuję, kiedy e, są obowiązki związane z dziećmi. Czy można to nazwać, że jest łatwiej? Być może. To, że popłaczesz, jest okej. Czasem to oczyszcza. Rozmawiałam kiedyś z taką bliską mi bardzo osobą, która ma naprawdę dużą mądrość w sobie. Powiedziała, że wiele lat temu straciła rodzica i teraz, z perspektywy czasu, wtedy już była osobą dorosłą, ale teraz mm, ma wrażenie, że nie przepracowała tego w sobie. Że to wiecie, to nie zawsze chodzi o pójście na terapię. Czasem to jest bardzo potrzebne i warto sobie też to przemyśleć, czy to nie jest y, dobra decyzja, żeby udać się po pomoc. Natomiast mm, pozwolić sobie na płacz, pozwolić sobie na te emocje jest rzeczą ludzką.
To jest więź z realnym człowiekiem, której już nie ma, która została przerwana. W moim przypadku, jakby nie patrzeć, e, nagle. Na to się też nie da przygotować. W pewnym sensie jesteś świadomy tego, że ktoś choruje, że choroba jest ciężka, ale nadal nadzieja umiera ostatnia. To doświadczenie nie jest łatwe, jeśli chodzi o mówienie o tym. Dużo łatwiej napisało mi się post na moim blogu, więc wierzcie mi, że mega dużo mnie kosztuje to, że występuję tutaj przed Wami, ale czuję, że to jest potrzebne. Że potrzebna jest też w internecie autentyczność, prawdziwe emocje um, i pokazanie, że strata bliskiej osoby, w tym przypadku, o którym mówię, strata rodzica, to doświadczenie, które trzeba w sobie przepracować. Nie bagatelizować różnych objawów czy symptomów e, głębokiego smutku, zbyt długotrwałego smutku. Jeśli dostrzegasz właśnie w sobie, że za długo, bardzo długo to trwa, w długim odstępie czasu i nie, nie jest przerywane żadnymi, żadnymi takimi dobrymi emocjami w tobie, to tak, być może to jest czas na poproszenie kogoś o pomoc. Dziękuję Wam za to, że kliknęliście w ten odcinek. Mam nadzieję, że mogłam w jakimś sensie przybliżyć Wam, przepraszam, jak wygląda życie po stracie rodzica. I mam nadzieję, że spotkamy się kiedyś w niebie. Wiem też, że może tam spotkać naszą córkę, ją mocno przytulić. I z takiej perspektywy właśnie nadprzyrodzonej mam już dwóch orędowników w niebie. I tak modlę się do mojego taty. Tak. Może kiedyś więcej Wam o tym opowiem. Na dzisiaj nie jestem gotowa, ale on mi naprawdę realnie pomaga. W takich codziennych czynnościach. Tyle jestem w stanie powiedzieć. Mm, emocje sięgają już dużego poziomu, także dziękuję Wam za to, że jesteście. Mam nadzieję, że to, jak pokazuję Wam prawdziwe życie, bo tak się staram, jest dla Was cenne, potrzebne i pomocne. Do zobaczenia w kolejnym odcinku Nieperfekcyjnej Rodziny. Powodzenia. Jeśli Ciebie to dotknęło, to wiedz, że nie jesteś sama. Cześć.